Czyli mówi się właśnie, dziewczyna nie może zajść w ciążę, a mówi, że to jest po połowie, że mężczyźni są bardzo często niedoszacowani, że w naszej kulturze, tak?
Nawet 60, tak, nawet 60% jest po stronie chłopaka.
Mhm.
Ja nigdy nie zacznę dziewczyny w jakiś sposób tak, dopóki nie zobaczę badania nasienia, bo naprawdę połowa tematu, co prawda jeszcze się tak dobierają, że i tu jest temat do zrobienia i tu, ale połowa par, które przychodzi, to ma problem z nasieniem.
Prowadzić, tak? Mhm.
Tu dziewczyna jest absolutnie zdrowa, a tu jest zero plemników.
A z czego to się bierze? Czemu mężczyznom spada?
Bo plemnik jest bardzo wrażliwy na warunki, jakie na co dzień dostaje.
Mhm.
Bo kobieta się rodzi z jajeczkami w pierwszym fazie takiego i ma ich 340, może tam 15-17 razy w ciąży. Natomiast chłopak produkuje plemniki na bieżąco. Po 2 dniach mu się to odbudowuje po jednym stosunku. Czyli dlatego też po 3 dniach bez stosunków można zbadać nasienie, jakie ma parametry. No i jakość życia środowiska, ilość cukru dodawanego, fruktozy, chemii, bardzo masakruje. One są bardzo wrażliwe na glifosat, na pestycydy, herbicydy, na to, co zjadamy, w tym, co jadła ta krowa, czy co karmiona była ryba, pryskanym nasieniem, potem dodawane hormony i tak dalej. I to dostają plemniki, one są bardzo wrażliwe na te warunki, w jakich żyją. Niedotlenienie i giną po prostu te plemniki, albo mają wady. Dlatego prawidłowo wyglądające w tej chwili norma to jest 4, no bo się do in vitro jeszcze nada, bo ja sobie mogę złapać te 4, zrobić X i że podać do komórki jajowej, sobie zrobię wykonam procedurę rozrodu wspomaganego. Ale no, gdzie my jesteśmy? Jak 4 na 100 plemniki wyglądają, ja jeszcze nie wiem, co mają w genach normalnie,